Cześć, witajcie w kolejnym materiale na kanale Stacja Opuszczone. To jest drugi dzień naszego czterodniowego wyjazdu urbexowego, gdzie nagrywamy dla Was jak najwięcej materiałów. I jest to miejsce numer 3 i pierwsze w tym drugim dniu. No jak widzicie po tym nie jest to dużych rozmiarów domek, no i jest też skromny, tak jak z poprzedniego dnia, ale tym niemniej trochę historii się tam zachowało i to spróbujemy Wam pokazać. Także zapraszam do oglądania, ale zanim zacznie się właściwy odcinek, to jak materiał się spodoba, koniecznie zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, no i nie zapominajcie o komentarzach. Także lecimy.
A więc zaczynamy. Jakże, no niewielkiej wielkości domek, jak widzicie. To jest parę izb. Na początku widzimy już szafeczkę na buty z ozdóbkami świątecznymi. Ale tutaj powinno być coś ciekawszego. Coś mamy w szafce. Jakiś czajniczek, z drugiej strony nic. O, trzeba ostrożnie, bo ta szafka ledwie stoi. A dzień dobry, damskie pranie. Czyli można już przypuszczać, że była tu kobieta. O, drewniany, jak cały ten domek, drewniany strop. Ledwie się trzymają, ale jakoś dają radę. Jak zapewne widzieliście na wstępie, budynek jest jeszcze z czasów, jak robiono je dachy ze strzechy, nie? Tutaj kolejne, damskie i męskie. Damskie przede wszystkim. No to już wiemy, że kobieta. Tu tak samo.
Czyżby palaczka? Tym dźwiękiem na zewnątrz się proszę nie sugerować. To nie trąbka. To tylko przeziębienie. <laughs> Tutaj będzie zablurowane. Decyzja. Tutaj mamy decyzję o zwolnieniu. Ta osoba otrzymała status osoby bezrobotnej z dniem 19.08.2003. Tylko z jakiego powodu? A, nie dotrzymam teraz artykułu. Czyżby palacz? Tu apteczka. O, widać tu pełno różnego graffiti. No przynajmniej wiemy, że tutaj przynajmniej był krzyż. Ale popsikany został sprayem, więc chyba niezbyt wierząca to była osoba. Tu mamy tak jakby pseudo kuchnię z łazienką. Zaraz tam podejdziemy. O, <clears throat> przybory kuchenne, kubki. Ciekawe, co my tu mamy. Siteczko. No, pewne przypuszczenia, że mogły tu mieszkać dwie osoby, nie jedna. To jakiś szal. O, co tu mamy? A, pompka rowerowa. O, tu mamy jakieś papiery. Nazwisko też zostanie zablurowane, ale to są książeczka spawacza. Pan urodził się w 1974, a papiery otrzymał 2013 12 grudnia. To już mamy pewność, że tu i mężczyzna, i kobieta mogli mieszkać, bo dużo naszego bohatera. Jak chronić układ mięśniowo-szkieletowy podczas pracy? Poradnik dla pracowników służby zdrowia. Ciekawe, ciekawe. To ubezpieczenie? Ja. To są ubezpieczenia tylko kogoś, kto tu mieszkał. Tu też co mamy ciekawego? Ukończenie seminarium.
Tak, tu nie przybliżam, żeby nie trzeba było dużo blurować. Obsługa internetu. O, bardzo ucząca się osoba. Centrum Kształcenia Zawodowego, nauka. No, no, no. Ta pani się bardzo starała. Może chciała osiągnąć lepszy status życia. Nie ma co winić. Czyli, no można założyć, że nie małżeństwo, ale konkubinat jakiś tutaj mieszkał. Tu mamy skromny kibelek, ale tu nie mam nic tam co pokazywać. Zobaczmy następne pokoje. No tutaj tak jak widać, no ktoś na siłę się ratował. No, ktoś tu nie widzi pewnego polityka. Idziemy do następnego pokoju. To już wygląda dużo lepiej. Na dzień dobry mamy szafkę. Dalej z mieszanką damsko-męskich. Żelazko. Darek. Coś tu mamy? O, chyba farelka, ale nie jestem pewien. Niestety to Michał zna niemiecki, ja niestety nie. Wygląda jak farelka. Tu się ktoś ratował. Jakieś żaluzje, meble tu mamy. A tutaj to jest akurat najbardziej nowa rzecz tutaj. Nowiuśkie cegły szamotowe, ceramiczne oraz szamot. To nie jest zwykły cement, zwykła zaprawa cementowa. Tylko ktoś tutaj próbował robić kominek pod piec. Ponieważ jak popatrzycie, czemu mówię, że w tym miejscu kominek? Ponieważ tam za ścianką jest dalsza część komina. Tam się łączyły kominy z każdej izby. W tym jednym. I tam był wyrzucana sadza i popiół. Jest tak robiono, że jeden komin, 3-4 piece, nie? Będziecie widzieć jeszcze inne. To widać, ktoś ratował się, zabudowując to pomieszczenie, żeby nie było zimno. Bo tutaj wiele karton gipsów, płyt OSB i tutaj już jakaś walka, próba wyremontowania tego budynku na własną rękę chyba. Tutaj to już zapadlisko, to tu wiele nie ma.
Na strychu już zaglądaliśmy, nie ma w ogóle potrzeby tam zaglądania, ale żebyście mogli chociaż ten komin wielki zobaczyć. Tak to właśnie wyglądało. Jeden duży komin i tak, izba numer 1, izba numer 2, izba numer 3. Każda izba połączona jednym kominem. Tak niegdyś robili. No i jak widzicie, cały dach ze strzechy. Jeszcze wam będziecie widzieli jeszcze z zewnątrz, jak to wygląda. No nic, idziemy dalej. Chyba najładniejsza rzecz tutaj to ten mebel. Graciarnia. O, szklanki nowe, specjala. Dosyć świeżutkie. Tu głośniki. No, ktoś na siłę próbował tutaj żyć, żeby przetrwać. Sądząc po dokumentacji. O, tutaj mamy też mieszankę damsko-męskich rzeczy. No tak jak mówiłem, ktoś starał się przetrwać, przeżyć. Żeby wyjść na prostą pewnie. Skoro nie ma już tych osób tutaj, no to mogę życzyć im tylko powodzenia i mam nadzieję, że z tego wyszli. Jak sami widzieliście, domek był dosyć skromny. Mówimy tu o trzech zaledwie izbach, z czego dwie były tylko w użytku.
Tak jak mówiłem, komentowałem w trakcie nagrywania, liczę, że osoby, które tutaj mieszkały, wyszły na prostą i że im się dobrze wodzi. Bo widać, że to nie mieszkały tutaj osoby jakieś stare, tylko młode, między tam 20 a 30 parę lat. Nic. Jak sami widzieliście, domek jest ponad stuletni, to lekko, więc to i tak cud, że się dobrze jeszcze utrzymuje. Było ciekawe miejsce, ciekawy domek. My też trochę turystycznie tu zwiedziliśmy, ale mamy dla Was jeszcze więcej w ciągu naszej dalszej podróży, więc zachęcam do dalszego oglądania, do subskrybowania, łapki w górę i udostępniajcie. Do następnego. Cześć!
I don't know why you wanna treat me this way.